Hejka kochani, witam się z wami w kolejnym filmie, na pewno długo wyczekiwanym, bo dziś będziemy robić losowanie konkursu, w którym wzięliście udział. Jest tutaj dosyć dużo osób, <laughs> także nie będę już przedłużać i co? Losujemy. Pomoże nam w tym aplikacja. Mam tutaj zapisane wszystkie nazwy użytkowników. Aha, i filmik o nagrodach pojawi się po prostu osobno, bo nie będę ich teraz pokazywać. I tam też się dowiecie, jeżeli chodzi o wysyłkę nagród. Także co, kręcimy. Chwila napięcia. To wygra. I wygrywa Polish Sweet Reborn. Ale wyróżnienie dam też Milenie, bo była bardzo blisko. No także to na tyle w dzisiejszym filmie i już nie wiem, może jutro, albo nawet jeszcze dzisiaj pojawi się film, w którym ja po prostu to pakuję. I tam będzie po prostu więcej. Ale jeżeli chodzi o takie informacje na temat wysyłki, to wszystko napiszę. Wygraną proszę o kontakt w komentarzu. Albo napisz do mnie na Messengerze. No i co? To na tyle w dzisiejszym filmie. Do zobaczenia!